A co jeśli ta wiadomość jest dokładnie tym, na co czekała twoja dusza? A co jeśli lipiec to coś więcej niż tylko miesiąc, ale nowy początek, który twoje serce wybrało na świeży start? Nie jesteś tu przez przypadek. Nic, co się dzisiaj dzieje, nie jest przypadkowe. Jeśli to widzisz, to dlatego, że najmądrzejsza, najjaśniejsza część ciebie poprosiła o nowy początek, a kochający wszechświat cię usłyszał. To nie jest po prostu kolejna wiadomość. To bezpośrednie wezwanie do twojej duszy. Szczególne uczucie, które budzi coś w tobie. To delikatne. Głos mówiący ci, to twój czas, jesteś gotowy. Wszystko, przez co przeszedłeś, przygotowało cię na ten moment. Nie na jutro, ale na tu i teraz. Twój nowy rozdział zaczyna się dziś. Dzisiaj jest ten dzień. Możesz to poczuć w swoim sercu. To miękkie, ciepłe uczucie, że nadchodzi coś dobrego. Nie wymyślasz tego. To prawdziwe. To energia lipca zaczyna do ciebie docierać. Ten miesiąc nie jest tutaj, aby cię rzucić wyzwanie, ale aby przynieść ci radość i sprawić, że poczujesz się kompletny. Wszystko, o co prosiłeś całym swoim serce, nawet w chwilach ciszy, jest słyszane. I to właśnie wtedy wszystko zaczyna się pojawiać w twoim życiu. Wszechświat nie podąża za zegarem ani ludzkimi datami. Działa, gdy jesteś naprawdę gotowy w swoim sercu, a w tym miesiącu jesteś gotowy. Twoja dusza jest otwarta, twoja energia się ustawia. Wykonałeś już najważniejszą pracę. Życzyłeś sobie rzeczy z miejsca miłości, wiary i zaufania. A teraz życie mówi, że nadszedł czas, aby dać ci wszystko, co na ciebie czeka. Ta wiadomość jest dowodem, że twój nowy początek nie wydarzy się pewnego dnia. To dzieje się teraz. Ludzie, których potrzebujesz, zbliżają się. Drzwi, które uważałeś za zamknięte, zaczynają się otwierać. Odpowiedzi, których szukałeś, są ci pokazywane. Wszystko, co wydawało się odległe, teraz przychodzi do ciebie z niesamowitą prędkością. Ten miesiąc zaczyna się od obietnicy między tobą a wszechświatem. Nie musisz nic robić, tylko być otwartym, ufać i puścić, ponieważ bogactwo, o którym marzyłeś, pokój, którego pragnąłeś i miłość, o którą prosiłeś, bo już są w drodze. A lipiec to idealny czas, aby wszystko zaczęło rosnąć. Która część ciebie prosi, aby ją puścić? Czasami próbujemy iść naprzód, podczas gdy nasze serce trzyma się starych wspomnień, nawyków lub uczuć, które nie pasują do naszej przyszłości. Nowe rzeczy w lipcu nie mogą się rozwijać, jeśli twoje życie jest pełne rzeczy, które już się skończyły.
To twoja wyjątkowa szansa, aby wybrać puszczenie. Nie chodzi o walkę z przeszłością lub udawanie, że nic się nie wydarzyło. Wszystko miało swój powód i przywiodłem cię tutaj. Ale to, czego potrzebowałeś wcześniej, teraz może być tylko dodatkowym ciężarem. Nowe ja potrzebuje poczuć się lekko, a ta lekkość przychodzi, gdy odpuszczasz bez poczucia winy. Gdy mówisz, dziękuję za to, czego się nauczyłem. Ale to już nie jest to, kim jestem. Ten pierwszy dzień miesiąca może być wyjątkowym momentem, prawdziwym, świeżym początkiem. Poświęć chwilę na głęboki oddech. Zamknij oczy i zapytaj siebie, czego nie chcę już ze sobą nosić w tym miesiącu? Pozwól, aby odpowiedź przyszła do ciebie, a gdy... Czy wyobraź sobie, że pozwalasz temu odejść z miłością? Przestrzeń, którą tworzysz, to miejsce, w którym nowe rzeczy mogą zacząć rosnąć. Lipiec ma dla ciebie niesamowite rzeczy, ale najpierw musi ci zaufać na tyle, by puścić. Nie tracisz niczego. Wybierasz gotowość na to, co będzie dalej. Co jeśli wszystko, o co cicho prosiłeś nawet w noce, gdy miałeś wątpliwości, już zostało wysłuchane? Co jeśli wszechświat zacząłby pracować nad twoim życzeniem w chwili, gdy poczułbyś je w swojej duszy? To nie tylko po to, byś poczuł się lepiej. To głęboka prawda. Nic, o co prosisz z serca, nigdy nie ginie. Twoja modlitwa została wysłuchana, a to, o co prosiłeś, jest w drodze. Lipiec nadchodzi, aby dać ci odpowiedzi, być może w cichy, zaskakujący sposób, którego sobie nie wyobrażałeś. Ta wiadomość jest znakiem, że to, o co prosiłeś, nadchodzi do ciebie. Oddychaj i poczuj w swoim sercu, że jesteś trzymany przez coś o wiele większego. Co jeśli dzisiaj zdecydujesz się działać i czuć jak ktoś, kto już otrzymał wszystko, na co czekał? To najpotężniejszy sekret, aby rzeczy się dzieją. Poczuj się tak, jak chcesz się czuć, zanim to się stanie. Wszechświat nie odpowiada na zmartwione życzenia. Odpowiada na wczesną wdzięczność, ponieważ pokazuje to, że już ufasz temu, co nadchodzi. Nie musisz prosić ponownie. To, co musisz teraz zrobić, to być wdzięcznym. Mów tak, jakbyś już to miał. Myśl tak, jakbyś już tym był. I uśmiechaj się, jakbyś już został pobłogosławiony. Nie chodzi o okłamywanie samego siebie. Chodzi o dopasowanie swoich uczuć do dobrych rzeczy, które już są dla ciebie w wszechświat. Jeśli przeżyjesz lipiec tak, jakby był to miesiąc, w którym otrzymasz swoje nagrody, tak właśnie się stanie. Kiedy zaczniesz czuć, że już dostaję to, czego chcę, wszystko się zmieni.
Decyzje staną się jaśniejsze. Twoja energia wzrośnie i przestaniesz szukać rzeczy poza sobą, ponieważ zdasz sobie sprawę, że wszystko pochodzi z twojego wnętrza. To przyciąga do ciebie dobre rzeczy jak magnes. Rzeczy, z którymi się zmagałeś, zaczną płynąć łatwo. Rzeczy, które wydawały się zablokowane, poluzują się. Ten miesiąc nie potrzebuje więcej ciężkiej pracy. Potrzebuje więcej pewności, więcej skupienia na teraźniejszości, więcej radości i więcej wdzięczności bez potrzeby powodu. Żyj tym lipcem jak ktoś, kto już wie, że najlepsze jest w drodze, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. W ten sposób tworzysz nową rzeczywistość dla siebie. Ten miesiąc ma cichą obietnicę. Otrzymam wszystko, czego się trzymam z wiarą. I jeśli będziesz tak żyć, spełni się to dla ciebie. Czy jesteś gotowy zobaczyć to, czego twoje oczy nie widzą i poczuć duszą bardziej niż umysłem? Lipiec nie będzie logicznym miesiącem, będzie żył z ducha, przeczucia i głębokiego związku. Wszystkie wyjątkowe rzeczy, o które prosiłeś, zaczną się pojawiać w sposób, którego nie potrafisz wyjaśnić, ale twoje serce od razu je pozna. Drzwi są otwarte. Znaczące zbiegi okoliczności będą zdarzać się częściej. Usłyszysz właściwe słowa we właściwym czasie. Spotkasz ludzi z wiadomościami tylko dla ciebie i będziesz mieć tak jasne uczucia, że nie będziesz w stanie ich zignorować. To twoja dusza prowadzi cię idealnie. Aby to się stało, musisz być w chwili obecnej, a nie zagubiony w przeszłości lub martwisz się o przyszłość. Lipiec nie będzie krzyczał, będzie szeptał, a każdy z otwartą duszą zrozumie. To miesiąc głębi, nie szybkości. Kiedy twoja dusza jest szeroko rozbudzona, wszechświat działa na twoją korzyść. Ten miesiąc jest mostem między tym, o czym marzyłeś, a tym, co stanie się rzeczywistością. Jaki byłby lipiec, gdyby wszystko ułożyło się lepiej, niż możesz sobie wyobrazić? Gdyby dobre rzeczy przychodziły bez wysiłku i czułbyś stałe poczucie spokoju. Zatrzymaj się i zamknij oczy. Poczuj to nie jako odległy sen, ale jako rzeczywistość, która jest już w drodze, ponieważ to, co widzisz w swoim sercu, wysyła potężny sygnał do wszechświata. Wyobraź sobie, że żyjesz najlepszym lipcem. Nie potrzebujesz wszystkich szczegółów, po prostu pozwól swojej duszy namalować obraz. Im bardziej czujesz tę dobrą energię, tym bardziej ją urzeczywistniasz. Wyobrażanie jej sobie nie jest ucieczką od rzeczywistości, to tworzenie nowej, to tak jakby dać wszechświatowi mapę, która mówi: to jest to, co chcę czuć. A im wyraźniejsze jest twoje uczucie, tym szybciej staje się ono rzeczywiste. Wyobrażanie jej sobie to, aby to zadeklarować, a twoja deklaracja została wysłana. Niech twój lipiec będzie piękną sceną, którą właśnie poczułeś.
Czy jesteś gotów trzymać się dobrego uczucia, które zacząłeś dzisiaj i chodzić jak ktoś, kto już został wybrany, nie popadając w stare wątpliwości? To, co tutaj zacząłeś, jest błogosławione. Ale teraz twoim zadaniem jest się tego trzymać. Trzymaj się swojej wiary i uczucia, które mówi, że lipiec jest już moim miesiącem cudów. Energia jest dla ciebie, a drzwi są otwarte. Twoje wątpliwości mają tylko taką moc, jaką im dasz. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotów pozostać w poczuciu tak, nawet gdy świat pokazuje ci nie? To twoje ostatnie wezwanie, by zadeklarować z duszy nie jako życzenie, ale jako fakt. Niech twoja deklaracja będzie twoją kotwicą. Jeśli w lipcu poczujesz wątpliwości, wróć do tego uczucia ponownie, ponieważ tutaj jest otwarcie i nowy początek. A ten nowy początek